Spójrzcie tylko, jak to ciasto rośnie w piecu. Jak ja lubię placki. Cześć i czołem, ogórki kiszone. Dotychczas udało mi się zbudować niewielkie gospodarstwo w dolinie i przejść do ery miedzi, ale tak naprawdę dopiero piła upiekła prawdziwą rewolucję w moich włościach. Oto trzecia część prekishoni, czyli sto dni w Vintage Story. W końcu skrzynie. Koniec z koszykami, z których wszystko się wysypywało. Pora zadbać o obronę. Wykułem strzały. Uznałem, że czas wreszcie postawić na walkę dystansową. No i jak bywa, brak doświadczenia jak zwykle dał o sobie znać. Przez małe niedopatrzenie musiałem dorzucić kolejną sztabę na kowadło. Ech, aż zabolało. Nie cierpię marnować surowców. No ale cóż, nikt nie rodzi się kowalem, tylko ciężką pracą i klikaniem myszki. Może kiedyś nim zostanę. Przypomniałem sobie o pułapce, którą zrobiłem jeszcze wiosną. Wziąłem ją i nowy łuk, aby zapolować. Strzała świsnęła. Ha! Kuro! Jesteś martwa. No nic, jak się okazało, cela też nie miałem najlepszego. I już skacząca kozica była dla mnie zbyt wymagającą zdobyczą. No ale od czego mam miecz? Walka wręcz może i mniej elegancka, ale za to skuteczna. Po polowaniu zacząłem zagłębiać się w temat garbowania skór. Zapowiada się dość skomplikowany proces. Może to i był dopiero środek lata, ale zacząłem myśleć o zimie i o futrze, aby w mroźnych miesiącach mieć się czym okryć. Zacząłem też powoli planować rozbudowę mojej ziemianki. Chyba nadszedł czas, aby postawić prawdziwą chałupę, a przynajmniej na start porządne drzwi. Mając wreszcie wiadro, poczułem się jak ktoś, kto ujarzmił żywioł wody. A z desek zbudowałem porządne półki do spiżarni i gniazda dla kur. Marzyło mi się jakieś własne zwierzątko. Pułapka, którą zostawiłem, niestety była pusta. No cóż, jeszcze nie teraz. Ruszyłem po kamienie, aż tu nagle napadły mnie jakieś dziwaczne, mechaniczne pająki. Chyba miały leże w jaskini. Pokonałem je, ale gdy tylko zajrzałem do środka, wybiegły kolejne. Nie było wyjścia, musiałem się wycofać. Na dalszej drodze trafiłem na złoża pomarańczowego żwiru, boksytu i czarne zbocza łupku. Ściągałem też sporo żywicy, materiału, który będzie bezcenny, gdy zabiorę się za bardziej zaawansowane mechanizmy.
W drodze powrotnej odwiedziłem Quilla. Obiecał, że pokaże mi coś ciekawego, jeśli tylko dostanie kilof z brązu. Na razie górnictwo nie jest moją mocną stroną, ale wszystko w swoim czasie. Poza tym udało mi się zebrać porządny zapas mięsa i postawiłem bardzo przydatny stojak na formy. Mała rzecz, a porządkuję warsztat. Kolejne dni sierpnia mijały na rozbudowie domu i coraz dalszych wyprawach. Szukałem surowców, oznaczałem ciekawe miejsca na mapie. Niestety, mimo intensywnych poszukiwań, wciąż nie mogłem znaleźć pszczół. Miód i wosk nadal pozostały tylko w sferze marzeń. Za to trafiłem na całkiem solidne złoże miedzi. Oczywiście wykopałem wszystko, co było widoczne. A potem na wszelki wypadek sięgnąłem po kilof geologiczny, żeby sprawdzić, czy coś nie pozostało pod ziemią. Niestety cisza. Ale i tak zapas całkiem przyzwoity. Zboża dojrzewały, cebula też się pięknie krągliła. Przy translokatorze zacząłem majstrować, ale bez odpowiednich części nie mogłem go naprawić. Na streamie ktoś dobrze podpowiedział, że można włączyć sobie widoczne na ekranie interakcje i skróty klawiszowe. Pro tip. trzydziestego drugiego dnia pojawiła się kolejna burza temporalna. Tym razem zostawiłem sobie trochę zajęć w domu. Takich jak gotowanie czy przesiewanie żwiru przez sito. Jak się okazuje, w ten sposób można znaleźć rozmaite surowce, w szczególności gdy przesiewa się kościstą glebę. Gdy tylko burza ucichła, pierwsze co zrobiłem, to uszyłem sobie futrzany płaszcz. Wolałem się przygotować zawczasu, nie wiedziałem, co będzie mnie czekać zimą. Wymieniłem też moje ostatnie dwa ręczne koszyki, które już porządnie były zużyte, na futrzane torby. Ruszyłem na pustkowia, aby jeszcze raz zastawić pułapkę. Tego dnia też wykułem dłuto. Jest to jedna z ciekawszych rzeczy w Vintage Story. Dłuto pozwala ociosać większość bloków, nadać im niemal dowolny kształt. Od razu zacząłem eksperymentować. Możliwości rzeźbienia są ogromne. Zbudowałem też żarna, nareszcie mogłem zacząć mielić sobie mąkę. Wróciłem do pułapki. Spryciule, zjadły przynęty, ale się nie złapały. No nic, próbujemy dalej. Ruszyłem więc do lasu po jakieś tam zapasy, ale gdy wracałem, kosz się trząsł, coś się złapało. Zabrawszy pułapkę do domu, ostrożnie zajrzałem do środka, a tam dorodny kogut. Teraz tylko kurka do kompletu i będzie można liczyć na świeże jajeczka. Nocą postanowiłem wypalić trochę węgla, ale zanim zdążyłem dobrze rozpalić stos, zaczęły nadciągać gałgany. Atak z każdej strony. W końcu uznałem, że dziś już wystarczy wrażeń. Schowałem się do chaty.
Nad ranem, ledwo zipiąc, dokończyłem mielerz. Kogut był wyraźnie zaniepokojony. Chyba wybieg postawiłem za blisko gospodarstwa. Widzicie, zwierzęta w tej grze dopiero w kolejnych pokoleniach stają się spokojne w obecności gracza. Przygotowałem sobie kuszkę, czyli taki prymitywny ul. Rozstawiłem kolejne sidła na kury i ruszyłem na poważne poszukiwania dzikich pszczół. Po drodze zapolowałem na dziki. Zapasy mięsa nigdy nie zaszkodzą. Zapuściłem się w głąb puszczy, gdy zaskoczył mnie zmrok. W ciemności między drzewami dostrzegłem cień. Niedźwiedź. Oj, cholipka, pomyślałem, ale sprytnie go ominąłem. Nie było sensu wracać do domu. Wiedziałem, że pszczół nie znajdę blisko siedliska. Trzeba iść dalej. Biegłem przed siebie, a tu nagle plusk! Wpadłem do wody. Pochodnia zgasła. Po omacku szukałem czegokolwiek do rozpalenia ognia. Okazało się, że wystarczy użyć rozpałki bezpośrednio na pochodni. Nad horyzontem pojawiła się łuna czerwonego świtu. Szedłem przez nowe równiny, zmęczony, ale zdeterminowany. Po drodze natknąłem się na sporo drzew owocowych. Pomyślałem, zbuduję kiedyś wspaniały sad. Spotkałem też kilku nowych handlarzy i właśnie to jest piękne w Vintage Story. Przez mnogość i różnorodność surowców wyprawy są naprawdę ekscytujące. Nigdy nie wiesz, co znajdziesz, na co się natkniesz i czujesz się jak prawdziwy odkrywca nowego świata. Do tego niektóre formacje skalne są po prostu niesamowite, monumentalne, czasem dziwaczne, wręcz magiczne. Pogoda też robi robotę, nadaje krajobrazowi charakter i oniryczny klimat. A z czasem, jak prawdziwy kartograf, zaczynasz oznaczać kolejne punkty na mapie. Kręgi się rozszerzają, aż cała okolica staje się bliska, znana, po prostu twoja. Tylko podczas rozglądania patrzcie czasem pod nogi, aby nie wpaść do kolejnej sztolni. Wiecie, bo to grunt mieć grunt swój. W końcu trafiłem na drugą stronę jeziora, tego samego, przy którym zawsze się respawnuję. I tam, w gęstwinie, usłyszałem to. Charakterystyczne bzyczenie. Delikatnie odgarnąłem gałęzie, ustawiłem nieopodal pustą kuszkę. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, pszczoły przeniosą się tam same. Posadziłem też kilka kwiatków wokół, żeby je zachęcić. Wrócę tu za kilka dni. W międzyczasie zainstalowałem też mod Forest Symphony, który dodaje ambientowe dźwięki lasu. Polecam. Niby detal, a klimat wchodzi. trzydziesty szósty dzień zacząłem od zbiorów węgla. Potem poszedłem do pułapki i udało się! Byłem świadkiem, jak kura sama weszła do środka. No to mamy komplet. Kogut i kura pod jednym dachem. Teraz tylko czekać na pierwsze pisklaki.
No, to pora na coś nowego. Zacząłem przepalać krzemień, żeby stworzyć glinę ogniotrwałą. To jeden z ważniejszych kroków. Dzięki niej będę mógł ulepić piece do pieczenia chleba, placków, może kiedyś ciasta. Nie da się uniknąć postępu. Nadszedł czas zmiany. Zacząłem rozbierać moją prymitywną ziemiankę. I tak z początkiem września wraz z końcem lata rozpocząłem wielką budowę. I tu mała podpowiedź ode mnie. Zanim zaczniecie stawiać dom, zbudujcie go sobie najpierw w trybie kreatywnym. Ja tak zrobiłem i dzięki temu mogłem dokładnie wyliczyć, ile bloków potrzebuję, jak duża powinna być chata i gdzie co rozmieścić. Gdybym zbudował ją za małą i musiał przerabiać znowu, byłbym szczerze sfrustrowany. Choć nie ukrywam, i tak podczas budowy przeklinałem nieraz. Głównie na te barachła, które postanowiły akurat teraz zwiększyć częstotliwość ataków. Trafiłem też na zębatkę temporalną. Bardzo przydatny przedmiot pozwalający ustawić nowy punkt odrodzenia. Ma dwadzieścia użyć. Znalazłem ją w idealnym momencie, bo potwory zablokowały mnie w spiżarni. Musiałem je wybijać po kolei. Nie obyło się bez upadków. Zginąłem kilka razy. Daj tam już spokój, ja chcę tylko zbudować dom, krzyczałem. A żeby było jeszcze zabawniej, podczas przebudowy kury skorzystały z pierwszej okazji i zwiały w gąszcz. Kurczę, spryciule. Postanowiłem przy okazji zbudować porządną piwnicę. Dom z dnia na dzień nabierał kształtów. Wydzieliłem przestrzeń na kuchnię, chociaż gałgany cały czas mnie nachodziły. Wykułem więc nową broń i zabrałem się za budowę piętra. Tu będzie moja sypialnia. Do zbierania słomy na dach zrobiłem sobie kosę. Ogromny progres w porównaniu z nożykiem, ponieważ zbiera trawę obszarowo. Zdecydowanie polecam. Liście powoli zaczęły zmieniać kolor. Z żywej zieleni na złoto, pomarańcz z bordowymi nutami. Nadchodziła jesień. Bawiłem się też trochę dłutem, eksperymentując z kształtami. Uprzątnąłem też plac przed domem. Przepracowałem mnóstwo jakichś prób, błędów, ale powoli, powoli dom zaczynał przypominać w końcu dom. Najwięcej nerwów kosztowało mnie ustawianie belek. Okazało się, że jest pewna opcja w ustawieniach, którą trzeba wyłączyć. Wyświetla się wam teraz na ekranie. Wtedy belki stawiają się dokładnie tam, gdzie chcemy. Szkoda, że dowiedziałem się o tym dopiero pod koniec roku. Przeniosłem wszystkie zapasy z spiżarni do nowej piwnicy. Sama spiżarnia stała się pełnoprawnym magazynem, zorganizowanym, gdzie każda skrzynia miała swoje przeznaczenie. Jak ja kocham taki porządek.
Z placu pozbyłem się resztek po pierwszych plonach. Zasypałem staw. Tu na razie jest klepisko, ale kiedyś będzie zamczysko. Mam też nowego przyjaciela, słomiaka. Myślałem, że da się go ubrać w futra, ale niestety stojak na zbroję akceptuje tylko zbroję. No, kto by się spodziewał? Walnąłem też se kuchnię z łupkowanych blatów, ale ekskluzyw. Tak, i wiem, że o tym znowu wspomnę, ale budowanie byłoby o wiele przyjemniejsze, gdyby nie te potwory. Ale to trochę na własne życzenie, budowałem też w nocy. Najgorsze, że te skurczybyki zaczęły pojawiać się nawet w środku mojego domu. Rozbudowałem też włości za kuźnią. Chciałem zrobić łąkę kwiatową dla pszczół. I tak upłynął mi niemal cały wrzesień. Ostatniego dnia września, czterdziestego piątego dnia gry, postanowiłem wrócić po kuszkę. Liczyłem, że pszczoły już się zadomowiły. Jesienny krajobraz był przepiękny. Złote liście, chłodne powietrze, cisza. Aż tu nagle, bach, kurde, wilk! No i pięknie, zginąłem. No i znów ta sama trasa do pokonania. Tym razem oczy dookoła głowy. Udało mi się zgarnąć kuszkę z pszczołami i wrócić bez strat. W domu postawiłem kilka kolejnych kuszek i zasadziłem kwiaty. Może przed zimą uda się zebrać choć trochę miodu i wosku. Wosk jest bardzo przydatny, można z niego robić weki czy świece do latarni, a miód idealny do dżemów, a także trunków. Wypalone krzemienie zmieliłem na mączkę. Zmieszana z gliną tworzy jej ogniotrwały wariant. Ostatni, najważniejszy element kuchni był już w zasięgu, czyli piec. Wypaliłem też kilka cegieł z tej gliny. Przydadzą się do zbudowania dymarki. Krok w stronę szkła, a potem żelaza. Z początkiem października, kiedy piec był już ulepiony, podekscytowany, zabrałem się za pieczenie. W środku nocy zmieliłem ziarno na mąkę. Trzy razy to napisałem. Zmieliłem ziarno na mąkę. <laughs> Chyba bardzo lubię mielić ziarno na mąkę. Zrobiłem też blat do lepienia ciasta, wymieszałem mąkę z wodą i powstał pierwszy, zaka- znaczy pierwszy placek. Placki można robić w wariancie słonym i słodkim. Pierwszy zrobiłem z żurawiną. Na koniec jeszcze nożem wydrapałem wzór na wierzchu. Dla stylu. Piec rozgrzałem do czerwoności i wstawiłem ciasto. No i to są właśnie detale, o które nikt nie prosi, a każdy potrzebuje. Spójrzcie tylko, jak to ciasto rośnie w piecu. Absolute coziness. Jak ja lubię placki. Skleciłem też kilka dodatkowych blatów w piwnicy, bo przecież nie będę trzymał wypieków na podłodze. Potem przyszła pora na wersję mięsną. Bardziej można to nazwać pasztecikiem?
Zbudowałem też prasę do owoców. Teraz mogę z nich wyciskać sok. Wystarczy potem zlać go do beczki i mamy potencjalnie dobre domowe winko. Tylko pamiętajcie, podłóżcie wiadro pod prasę, inaczej zaleje was lepiący sok. Nad ranem wyszedłem na zewnątrz i tak oto pierwszego października spadł śnieg. Na szczęście zdążyłem z budową domu. Idealny timing. No ładnie, temperatura na minusie, a niektóre plony są jeszcze niedojrzałe. Wszystko mi pomarznie. Widzicie, w Vintage Story każda roślina ma inną odporność na mróz. Może nie wszystko zgnije. Zebrałem co się dało. Finalnie miałem całkiem sporo zapasów. Mam nadzieję, że na zimę wystarczy. Poznajcie też moją nową koleżankę. To jest owca wielkoroga. Poznaliśmy się... Nie pytajcie, długa historia. Postanowiłem ruszyć na poszukiwania cyny. Miałem już wszystko, czego trzeba, by wejść w nową epokę, a skoro na powierzchni szaro i zimno, równie dobrze można szukać rud pod ziemią. Używanie kilofa geologicznego to taka swoista minigra. Tak jak już wspominałem wcześniej, zbiera się odczyty, promile występowania surowców w danym regionie. Potem wybierasz jakiś kierunek i znów robisz odczyt. Porównujesz i jeśli wzrasta ilość rudy, idziesz w dobrą stronę. Powoli robisz taką heatmapę, mapę ciepła z odczytami. W teorii brzmi to prosto, ale dla mnie to na razie najmniej przyjemna część gry. Dopiero się tego uczę. Techniczne, powolne, trochę taka zgadywanka. W końcu znalazłem miejsce, gdzie wskazania były obiecujące. Wkopałem się i zacząłem sprawdzać złoża. I wtedy zmrok. Panika, poślizg! Wpadłem do jaskini. No i kolejna śmierć. Teraz już rozumiecie, dlaczego przestałem prowadzić serię w trybie hardcore. Na rozluźnienie gotowanie w nowej kuchni. Chyba moi średniowieczni przodkowie prowadzili jakąś gospodę. Niestety, spokój w niedługim czasie został przerwany, a cierpliwość zaczęła igrać z ogniem. Ale o tym już w następnej części Prekishonii. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli wam się podoba, to dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, z czym najbardziej lubicie placki. Jest to dla mnie ogromne wsparcie. Algorytm YouTube'a jest straszny. Całość nagrania pochodzi z moich live'ów, więc jak chcecie oglądać na bieżąco w co gram, to wbijajcie, link macie w opisie. Zachęcam też, abyście wpadli do naszego Discordowego słoja, gdzie mamy fajną, małą społeczność. Znajdziecie też dział poświęcony Vintage Story i jest też kilku weteranów, którzy z chęcią odpowiedzą pewnie na wasze trudne pytania. A jeżeli chcecie, abym częściej wrzucał filmiki, to zachęcam was do zostania ogórem i wspierania kanału. To mówiłem ja, Kishon. Do zakiszenia!